Sebastian Padiasek rezygnuje z członkostwa w zarządzie Sokoła Sieniawa. Ta informacja wywołała spore zainteresowanie. Człowiek instytucja, człowiek, który tam grał, był wiceprezesem, doprowadzał do wielu transferów, organizował ten klub. Natomiast dzisiaj został poproszony, nie dzisiaj, w dniu rezygnacji został poproszony przez nowego burmistrza Witolda Mrozka, aby zrezygnował, bo jeżeli nie zrezygnuje, to burmistrz wstrzyma finansowanie z gminy. No, jakieś tam konflikty i jeżeli ktoś mówi, że polityka nie gra w piłkę, no to zawsze się myli. No, kolejna polityczna decyzja. Sebastian się nie obraża, dalej wspiera i będzie kibicował. Tym razem już jako kibic mówi, że na ostatnim meczu tym z Iglopolem nie dał rady być, ale to nie dlatego, że się obraził, tylko po prostu nie miał czasu, ale obserwował, bo była transmisja, wykupił dostęp, oglądał. Życzę jak najlepiej prezesowi Krystianowi Halejcio, również burmistrzowi. No i ze względu na tą swoją pasję i miłość do Sokoła Sieniawa zrezygnował z tej funkcji i liczy, że ten klub zdoła się utrzymać, choć na pewno nie będzie to łatwe.
No, postawił na złego konia, jeżeli chodzi o wybory wcześniejsze, bo wiemy sami, że startował, tak? I później swoje głosy chciał komuś przekazać. Postawił na złego konia i się tak stało, że Sokół Sieniawa został trochę na lodzie. Później jemu też było trudno wyegzekwować jakieś tam obietnice, które były, jeżeli kandydat, na którego Seba postawił, do których się zobowiązał, nie wyegzekwował tego prawdopodobnie, no i cały czas tam były jakieś niesnacki, no i co, no i szkoda, bo dużo zrobił dla klubu jako zawodnik, później jako właśnie działacz w mieście i jako później prezes, tak? Prezes i...
Tak, i nawet swego czasu zapowiadał na jednym ze spotkań z kibicami awans do drugiej ligi, jeszcze jak byli w trzeciej lidze i kiedyś na początku to fajnie funkcjonowało, trzecie miejsce w trzeciej lidze, no a później taki powolny spadek, no ale wszystko zaczęło się od problemów, od kiedy burmistrz Woś stracił stołek.